Oh shit! <laughs> Zajebiście! Ja pierdzielę!
No i dopóki nawija linę na bęben, to my się wznosimy.
Zajebiście! No. Okej, zaraz będzie potrzebne. Fajnie.
Mamy 300 metrów dopiero.
300 już? Niesamowite, ale uczucie.
400.
400, zobaczmy. To jest tutaj, mamy 400 metrów.
Idziemy w górę, 500.
500. No to jakby ktoś chciał latać szybowcem, polecanko. Polecam.
No i 600. To jest ta chwila, kiedy muszę zluzować linę.
Uhuhu.
O, jesteśmy pod chmurami.
80 na godzinę.
Tak, i sobie lecimy spokojnie.
Fajnie.
Spokojnie.
Mogę wybrać sobie atrakcję?
No.
Wybieram numer 1.
Dobra, no to zrobimy korkociąg.
Korkociąg. Dobra, róbmy to.
To jest taka figura, która zaczyna się, jak spada nam prędkość, wtedy go wprowadzam w takie krążenie w dół, a potem będzie pętla.
No.
Zobaczysz, że przeżyjesz.
Dobrze. Nie mogę się doczekać. O.
Zacznie drżeć, pada nam prędkość i teraz się przekręcamy.
<laughs> Ja pierdolę. Nie. Nie. O kurwa. Mamo.
Dasz radę?
To jest fantastyczne. O. Złapię. Polecanko.
Żyjesz?
Żyję, a fantastycznie.
Nam
Trzy dalej. Wywrót szybki. O! Ja! Ja! To jest nieźle. To było coś.
Możemy zrobić górkę.
Co robimy? O! A to nie wiem, co to jest, ale nie spadamy w każdym razie.
Górka. Nie spadamy.
Ja... Okej, spadamy. To niezłe.
Tak, rozpędzimy sobie do 150 na godzinę, zrobimy zakręt.
Do 150. Zakręt też będzie fajny. Uhu! To jest niebezpieczne.
Wow! Ja pierdzielę! Dobre, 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 to jest dobre. Nice. Lądujemy?
Tak, już musimy.
Ale było fantastycznie, cudownie.
Na wysokość.
Uff.
Jesteś odważniejsza od chłopaków, widzę.
Proszę?
Odważniejsza od chłopaków jesteś.
Podobno. Zarąbiście. Dziękuję, to były znakomite emocje. Polecanko.